Witam kochani, wybrani. Dzisiaj jest 15 dzień lutego 2023, Ruda Śląska. I chciałem poruszyć temat, no jeśli świadkowie nie idą na wojnę i do wojska, bo mówią, że bardziej słuchają się Boga, czyli nie zabijaj, nie morduj, przykazanie w 10 przykazaniach jest, no to jeśli oni idą na wojnę, wiadomo, że jest wojna fizyczna, że mordują fizycznie, tak, czołgami rozjadą, tak, amunicja. No i jest taka wojna, jak szatan zabił Ewę, kłamstwo. Czyli faryzeusze mordowali kłamstwem. Witaj, królu.
Co tam słychać?
No co słuchać, chodź do świadków, nawrócimy. No chodź do nich, bo Chrystus posłał po dwóch, nie? I patrz, wojna jest, fizycznie mordują czołgami, a tutaj mordują kłamstwem. Oni tu stoją, że my zginiemy w Armagedonie, że Jehowa nas uśmierci. Oni w to wierzą, że spojrzysz na miejsce, jego niegodziwca już nie będzie. I pytanie można im zadać, dlaczego no nie wierzą w Chrystusa, który jest królem, zbawił ludzi za Adama, jest naszym zbawcą, nauczycielem i Bogiem, a oni słuchają się niewolnika z Ameryki. I mają, to jest firma, korporacja, to jest korporacja, tam strażnica i przebudźcie się jest i oni to rozpowszechniają, tak? I mają na wózku, reklamują te właśnie swoje publikacje z amerykańskiej sekty, tej korporacji, mafii, że tak powiem. Bo kiedyś ja tu też stałem i kolega mówi, co ty w akwizycji pracujesz, nie? I ja zrozumiałem, że ja rozdaję te strażnice, przebudźcie się, a ja nie wygłaszam Słowa Bożego. No i teraz mam Słowo Boże, to jest Gedeonitka Biblia Warszawska. Mam nadzieję dla świadków Jehowy, bo oni są bez nadziei, nie mają wiary, tylko widzialną organizację właśnie tych swoich braci w Jehowie, bo tylko w Chrystusie są bracia prawdziwi, no i w Adamie wszyscy mają w grzechu śmierć. Ale w Chrystusie jest teraz wyzwolenie, bo ta wojna już jest Armagedon i te czołgi tam walą, zbierają się na tą wojnę. Ale to wiadomo, że bez udziału rąk to się rozpadnie, bo Chrystus w jego czasie, tak jak Judasz zrozumiał, że zdradził prawdę i rzucił srebrniki i się powiesił. I do tego to doprowadzą, że będą ludzie chcieli umrzeć. Bo świadkowie Jehowy oszukują sami siebie, innych, rozbijają rodzinę jako system, nie? Ja jestem dowodem, bo tak, mam dwóch braci świadków Jehowy, 24 lata ze mną nie rozmawiają.
Dlatego, że ja mam zginąć w Armagedonie, że ja nie uznaję Jehowy. Ale ja uznaję baranka, Chrystusa, który nas odkupił krwią doskonałą i należymy do Chrystusa, bo w Adamie umieramy, a w Chrystusie mamy zbawienie. Także raj będzie na ziemi, ale żydostwo też nie czekali na Mesjasza Króla i go nie przyjęli. Żydostwo, milion Żydów. Tylko 11 prawdziwych Izraelitów go przyjęło, a Judasz XII był diabeł. I teraz właśnie jest klasa Judasza.
Że domu też się rozwiodę, także wiesz.
Co?
Się nie rozwiodę.
Co mówisz? Nie, nie rozwodzisz, nie rozwódź się.
To się nie rozwiodę, wiesz.
Co Bóg złączy.
No ale widzisz, tak, no ale widzisz, właśnie to się nie da.
Ucisk jest wielki. Jak tam sądy będą zarabiać. Moja wróci, to będzie łączenie już. Tylko nie wiem. 15 marca będzie 20 lat, jak odeszła, bo mi system świadków Jehowy rozbił rodzinę. I ja pomodliłem się do Ojca, a tym Ojcem Bogiem Królem jest Chrystus, nauczycielem. No i on mi obiecał, że ona wróci, bo Abraham też miał, no.
No ja wziąłem, ja mu tak pchnąłem i on mi...
Fizycznie, czy tak?
Nie, my się trochę poszarpali, wiesz.
A to wiesz, krew się nie lała.
Nie no. Bo źle można wytrzymać.
No ale to psychiczna presja jest. Także no wszystko będzie dobrze, nie? Bo ale jak już, bo moja by, jakby nie odeszła, to już bym nie żył, rozumiesz? I moja musiała odejść. Bo ja nie wiedziałem, że ja jestem aniołem, synem Bożym, uczniem, to wiedziałem, że jestem Chrystusa, nie? No i teraz wyszło na to, że jak Piotr poszedł za apostołem, znaczy z apostołami poszedł za Chrystusem i ja teraz też za nim poszłem za barankiem, objawienie 21:14. I oni jako kamienie żywe za barankiem poszli, objawienie 21:12, jako 12 aniołów jest w drugim przyjściu, jest 24, czyli doba ma tyle i to się spełniło już, wiesz? I teraz właśnie jak prawda Chrystusa nas będzie łączyć,
No i pojechała na policję, na obdukcję, no że ja ten, nie, że nic.
a to ma coś na tym?
Znaczy wiesz co, ja palę z co tam i wziąłem coś. To może być nie z tego coś. Policja.
Takich tysiące rzeczy jest. Policja ma pracę, wiesz, no to wszystko niszczą rodzinę. No.
Ale nie, ale to w tym momencie to kłótnia małżeńska, to policja się nie wtrąca, nie? Jak jest kłótnia małżeńska, to co musiałbym zrobić, żeby ten...
Żona powinna męża słuchać, tylko wiesz, o co chodzi, nie? Ja mojej nie biłem, dlatego odeszła.
A ja nie wieczysz moją, co to ja nie...
No nie, ja szarpanina, od słowa do słowa kuchnia gotowa, nie?
No, no wiem. Dobra, ja idę, wiesz.
No dobra, trzymaj się, będzie dobrze, wiesz?
No.
Myśl pozytywnie, królem będziesz, królowa, wszystko będzie dobrze.
6 minut, 6 minut. Także tu są świadkowie i to jest ich przekład. Ja tylko chciałbym, żeby oni w tym przekładzie zobaczyli obraz. Prawdziwym Bogiem jest Chrystus, Ojcem, Bogiem Ojcem, Emanuel Baranek, Królem jest Królem, Nauczycielem, światłością świata, czyli prawdą, czyli dniem. Także świadkowie by mogli porozmawiać ze mną, jakby kochali miłością Chrystusa. Jana 10:16, wtedy jeden pasterz, jedna owczarnia, byśmy byli połączeni. Armagedon by zniknął, bo oni mordują właśnie kłamstwem i odwiedzają brakiem okazania miłości, bo nie mają miłości Chrystusa, to oni są mordercami. Mateusz 10, 10 rozdział, od 26 do 28. No i trzeba ich obnażać, ale jak się nawrócą, to jak apostoł Paweł głosił Chrystusa, oni też będą głosić Chrystusa i będą aniołami. Także zmiana już idzie. Jest zmiana, przywitanie teraz miłości tego Jehowy. No. A ja błogosławię świadków Jehowy, żeby byli aniołami.